Czy kiedykolwiek spojrzałaś w lustro i poczułaś, że coś jest nie tak? Że twój ulubiony kolor nie pasuje już do ciebie tak dobrze jak kiedyś? Ostatnie badania dotyczące stylu sugerują, że 73% kobiet po 60 roku życia nosi odcienie, które w rzeczywistości zmniejszają ich naturalny blask, zamiast go wzmacniać. Liczba ta zszokowała mnie, gdy zobaczyłem ją po raz pierwszy, ale nabrała sensu, gdy poznałem energiczną, 65-letnią kobietę z Denver. Zawsze uwielbiała swoją garderobę, ale po wprowadzeniu jednej prostej zmiany doświadczyła zauważalnego wzrostu zarówno stylu, jak i poczucia własnej wartości. Kiedyś czułam się prawie niewidzialna. Pamiętam, jak moja córka zachęciła mnie do wypróbowania różnych kolorów. Ta jedna mała zmiana sprawiła, że Barbara zaczęła otrzymywać komplementy od znajomych, którzy natychmiast zauważyli jej nowy blask. Odkąd usłyszałam jej historię, jestem zafascynowana tym, jak prosta zmiana koloru może zrobić ogromną różnicę dla kobiet w wieku 60 lat i starszych. Okazuje się, że wraz z wiekiem odcień naszej skóry naturalnie ewoluuje, a kolory, które schlebiały nam w wieku 30 i 40 lat, nie zawsze oddają nam sprawiedliwość później. Dobra wiadomość jest taka, że z wiekiem odcień skóry staje się naturalną częścią naszego życia. Wybór odpowiedniego koloru może sprawić, że twarz będzie wyglądać na jaśniejszą, zdrowszą i bardziej żywą w każdym wieku. Dzisiaj wymienię 5 kolorów, które mogą pozbawiać Cię naturalnego blasku i podzielę się tym, czego możesz użyć zamiast nich, aby uzyskać ten żywy blask, na który zasługujesz. Zanim zaczniemy, chciałbym wiedzieć, z jakiego miasta obserwujesz, ponieważ zawsze inspirujące jest poznawanie różnych społeczności, które nas śledzą. Zachęcam również do polubienia i subskrybowania, jeśli te wskazówki okażą się pomocne. Będę oferować więcej pomysłów na styl dostosowanych specjalnie do świętowania Twoich lat mądrości. Rozpocznijmy nasze odliczanie winowajców kolorów, zaczynając od numeru 5. Numer 5 to lodowa biel. Ta wyrazista, czysta biel jest dostępna w każdym sklepie i łatwo zrozumieć, dlaczego stała się podstawą. Jest czysta, świeża i wydaje się pasować do wszystkiego. Ale jest pewien haczyk dla kobiet po 60 roku życia. Lodowa biel może sprawić, że cera będzie wyglądać ponuro, podkreślając drobne zmarszczki lub nierówności w odcieniu skóry. Sarah Johnson, 70-letnia babcia z Bostonu, była dumna ze swoich białych koszul i swetrów. Powiedziała mi, że kiedyś uważała biel za szczyt klasy i wyrafinowania, ale za każdym razem, gdy zakładała swoją ukochaną białą bluzkę, jej córka komentowała, że wygląda na zmęczoną.
Sara uważała to za niepokojące, ponieważ zawsze wierzyła, że biel jest bezpiecznym wyborem. Według ekspertów od teorii kolorów, jasne biele tak bardzo kontrastują z dojrzałą skórą, że podkreślają każdą subtelną zmianę w odcieniu i fakturze. W przypadku osób o srebrnych lub białych włosach, lodowa biel może sprawić, że włosy będą wyglądać matowo zamiast promiennie. Jeśli masz jasną cerę z różowymi odcieniami, lodowa biel może sprawić, że odcienie te będą czerwonawe lub wyblakłe. A w przypadku głębszych odcieni skóry, ta sama jasność może stworzyć popielaty lub szarawy odcień na skórze. Sara doświadczyła wszystkich tych problemów, więc zasugerowałam jej wypróbowanie cieplejszych alternatyw, takich jak delikatna kość słoniowa, perłowa biel, a nawet kremowa biel. Gdy przymierzyła bluzkę w kolorze kości słoniowej w naturalnym świetle, zauważyła, że jej twarz natychmiast stała się jaśniejsza i bardziej zrelaksowana. Z radością odkryła, że przyjęcie cieplejszej bieli było jak włączenie pochlebnej żarówki. Zamiast pytać, czy czuje się zmęczona, ludzie nagle mówili jej, że wygląda na wypoczętą i promienną. Jeśli w twojej szafie wisi lodowata biel, rozważ zastąpienie jej naturalnymi tkaninami w odcieniach złamanej bieli, takimi jak len, bawełna lub kaszmir, które mogą być szczególnie korzystne dla dojrzałej skóry. Połącz je z uzupełniającymi kolorami, takimi jak wielbłądzi, granatowy lub stonowany róż, aby dodać głębi i wyrafinowania. Jeśli lubisz tekstury, poszukaj subtelnych nadruków lub koronek na białej odzieży. Te detale dodają ciepła i wymiaru, dzięki czemu nie wyglądasz płasko. Powiedz mi w komentarzach, czy miałaś podobne doświadczenia z bielą. Fascynujące jest słyszeć, jak niewielka zmiana tonu może zrobić tak drastyczną różnicę. Przechodząc do numeru 4, matowa czerń. To duży wybór. Przez dziesięciolecia czerń królowała jako niekwestionowany mistrz wyszczuplających kolorów. Patricia Miller, 68 lat, emerytowana nauczycielka z Chicago, przyznała, że nosiła czerń prawie codziennie, ponieważ uważała, że dzięki niej wygląda profesjonalnie, wyrafinowanie i tak szczuplej. Ale przyszła do mnie mówiąc: ostatnio zaczynam czuć, że moje czarne stroje sprawiają, że wyglądam szczuplej. Sprawiają, że wyglądam starzej zamiast stylowo. Czuję się zmęczona. Nie było to dla niej łatwe. Czerń była jej ulubionym kolorem przez wiele lat. To, czego doświadczała Patricia, odzwierciedla szerszy trend. Styliści, a nawet dermatolodzy zauważają, że kobiety po 60. roku życia mogą wyglądać na bardziej zmęczone, nosząc proste, płaskie, czarne ubrania, które przylegają do twarzy.
Ponieważ nasza skóra naturalnie traci część blasku z upływem czasu, matowa czerń może tworzyć ostre cienie, które podkreślają drobne zmarszczki, cienie pod oczami lub jakąkolwiek matowość. Dla osób o bardzo jasnej karnacji lub białych włosach czerń może wyglądać szorstko i podkreślać kontrast w sposób, który nie zawsze jest pochlebny. Jeśli masz pełniejszą sylwetkę, blok matowej czerni od stóp do głów może mieć odwrotny efekt od zamierzonego, tworząc kwadratowy kontur zamiast gładkiej sylwetki. W przypadku oliwkowych i głębszych odcieni skóry, matowa czerń czasami wydobywa popielate odcienie, które maskują naturalny blask. Rozwiązaniem Patrycji było wprowadzenie bardziej miękkich, neutralnych kolorów. Odkryła, że szarość węgla drzewnego i głęboki granat oferują wyrafinowanie, które lubi, a jednocześnie są łagodniejsze dla jej rysów. Kiedy nosiła węgiel drzewny, jej przyjaciele zaczęli komentować, że wygląda młodziej i radośniej. Jeśli jesteś naprawdę przywiązana do swojej czarnej garderoby, nie musisz pozbywać się wszystkiego. Szukaj czarnych elementów z subtelnymi teksturami, takimi jak lekki połysk lub wzorzysta tkanina, aby materiał nie był całkowicie płaski. Możesz także rozjaśnić swoją twarz szalikiem lub biżuterią, która doda jej koloru. Szalik w odcieniach różu lub naszyjnik z pereł może natychmiast ocieplić twój wygląd. Jeśli masz białe lub srebrne włosy, dodanie złotych lub perłowych akcesoriów może stworzyć piękną harmonię z czarnymi elementami. I nie zapominaj, że granatowy jest praktycznie magiczny dla wielu kobiet po 60. roku życia. Zapewnia elegancki i dopracowany wygląd bez surowości czerni. Jeśli któreś z tych wskazówek brzmią znajomo, chętnie dowiem się, jakie zmiany wypróbujesz. Numer 3 na liście to bladożółty. Ten odcień często kojarzy się ze słońcem, szczęściem i wiosną, więc łatwo jest pomyśleć, że nada ci świeży i młodzieńczy wygląd. Linda Chen, 70-latka kobieta z San Francisco, podzieliła się klasyczną historią. Miała na sobie wspaniały, bladożółty sweter na zakończenie szkoły swojej wnuczki i była później rozczarowana, gdy zobaczyła zdjęcia. Opisała swoją skórę jako bladą, co jest zdecydowanie przeciwieństwem jasnego i radosnego wyglądu. Kobiety o azjatyckich odcieniach skóry, takie jak Linda, często uważają, że bladożółty kolor zbytnio się zlewa i może wydobywać zielonkawe lub matowe odcienie. Jaśniejsza skóra może wyglądać na wypraną, a ciemniejsza skóra może przybrać matowy odcień. Jest to szczególnie widoczne, jeśli masz siwe włosy, ponieważ tracisz kontrast potrzebny do wyróżnienia się. Jednym z powodów, dla których bladożółty może być trudny, jest to, że nie zapewnia wystarczającej głębi obok dojrzałej skóry.
Pomyśl o tym jak o oświetleniu. Słoneczny blask może być pochlebny, ale zbyt blady odcień może sprawić, że wszystko będzie wyglądać monochromatycznie. Linda odkryła moc przejścia na głębsze, bogatsze żółcie, takie jak musztarda, złoto lub bursztyn. Te cieplejsze odcienie poprawiają cerę, odbijając bardziej pochlebne światło. Badania psychologii kolorów wykazały, że głębsze odcienie żółci mogą wywoływać uczucie ciepła i pozytywnego nastawienia, nie wypłukując przy tym skóry. Linda kupiła musztardowy kardigan z miękkiej dzianiny, który łączy z granatowymi spodniami. Ludzie powtarzali jej: wyglądasz promiennie, a ona sama stwierdziła, że też się tak czuje. Jeśli nie masz pewności, czy zdecydować się na złoto lub musztardę, zacznij od małych rzeczy. Wypróbuj szalik w cieplejszym żółtym kolorze lub naszyjnik ze złotymi akcentami. Zwróć uwagę na to, jak twoja twarz wygląda w lustrze. Nawet w przypadku formalnych wydarzeń, bluzka w odcieniach złota może mienić się w wieczornym oświetleniu, dodając cerze zdrowego blasku. Przechodząc do numeru drugiego, wyblakły beż. Wielu z nas wybiera beż jako kolor neutralny, myśląc, że będzie pasował do niemal wszystkiego. Maria Rodriguez, 75-letnia babcia z Miami, miała szafy pełne beżu. Myślała, że to bezpieczny wybór, ale jej córka w końcu przyznała, że ten kolor sprawiał, że wyglądała na wypraną. Prawie jakby zniknęła w tle. Jest to częsty problem, ponieważ beż może zbytnio zlewać się z dojrzałymi odcieniami skóry, nie podkreślając ani nie kontrastując z naturalnym blaskiem, przez co wyglądasz nudno. Jeśli masz srebrne lub siwe włosy, beż może sprawić, że twoja wspaniała siwizna będzie wyglądać mętnie zamiast szykownie. Transformacja Marii nastąpiła, gdy zaczęła nosić kamel i ciepły piasek. Kolory te są nadal neutralne, ale mają wystarczająco dużo ciepła i bogactwa, aby uzupełnić jej naturalne odcienie. Kiedy zamieniła swoją wyblakłą beżową marynarkę na wielbłądzią, ludzie komentowali, że jej skóra nagle wygląda na bardziej żywą. Może zachować swój ogólny styl stonowany i klasyczny, nie wyglądając na wypraną, łącząc kamel z ciemniejszymi brązowymi spodniami i dodając warstwy akcesoriów, takich jak wzorzysty szal lub złota biżuteria, aby uzyskać dodatkowy efekt. Daj nam znać w komentarzach, jeśli miałeś takie same doświadczenia z beżem lub innymi neutralnymi kolorami. Czasami wystarczy niewielka zmiana tonu, aby poczuć się odświeżonym w swoich ulubionych strojach. Wreszcie dochodzimy do numeru 1. Baby Pink. Różowy jest często uważany za delikatny i kobiecy, a wiele kobiet uwielbia jego słodki klimat.
Ale baby pink może być zbyt nieśmiały, aby schlebiać dojrzałej skórze. Zwłaszcza jeśli ma głębsze lub cieplejsze odcienie. Jane Smith, 67-letnia afroamerykańska bizneswoman z Atlanty, powiedziała mi, że przez lata nosiła kolor baby pink, ponieważ chciała mieć kolor, który nie byłby zbyt odważny. Zauważyła jednak, że jej skóra stała się matowa, a siwe włosy wyglądały na bardziej szare niż srebrne. Chciała pozostać przy różu, ale potrzebowała wersji, która podkreśli jej naturalne bogactwo, a nie je zasłoni. Znalazła odpowiedź w żywych, różowych i ciepłych odcieniach koralu. Kiedy po raz pierwszy założyła koralową sukienkę, jej córka powiedziała, że świeci, jakby włączyła się jej osobista żarówka. Eksperci od kolorów często twierdzą, że cieplejsze odcienie różu, takie jak koralowy, mogą być magiczne dla dojrzałej skóry, ponieważ łączą w sobie delikatność różu z energią pomarańczy. Ta synergia dodaje blasku, nie zmywając skóry. Wibrujący róż to kolejny zwycięzca, zwłaszcza jeśli lubisz głębsze, bardziej wyrafinowane odcienie. Niezależnie od tego, czy masz jasną lub opaloną skórę, czy też głębszy odcień, istnieje wersja różowa lub koralowa, która może ożywić twoją twarz. Jane odkryła również, że połączenie tych głębszych różów z ciemnoszarym lub granatowym kolorem nadaje jej strojom szyku i nowoczesności. Jeśli jesteś miłośniczką różu, rozważ poszukanie odcienia, który jest nieco odważniejszy niż baby pink. Nawet różowa szminka lub szalik mogą zmienić twój wygląd i samopoczucie. Teraz, gdy omówiliśmy już 5 kolorów, oto krótkie podsumowanie tego, co omówiliśmy. Na piątym miejscu znalazła się lodowa biel, jasny odcień, który może tworzyć ostry kontrast na dojrzałej skórze. Cieplejsza biel często natychmiast rozwiązuje ten problem. Numerem 4 była matowa czerń. Kolor ceniony za swoje właściwości wyszczuplające, ale znany z rzucania niepochlebnych cieni i podkreślania matowych tonów po 60. roku życia. Numerem 3 był bladożółty, który może sprawić, że skóra będzie wyglądać na ziemistą, zwłaszcza jeśli twoje włosy stały się srebrne lub jeśli masz odcienie kontrastujące z tym kolorem. Numerem 2 był wyblakły beż, kolor, który wielu wybiera ze względu na jego rzekomą wszechstronność, ale w rzeczywistości może niewygodnie wtapiać się w dojrzałą skórę, nie oferując definicji ani blasku. Ostatnim numerem 1 był Baby Pink, odcień, który wielu uwielbia za jego kobiecy urok, ale brakuje mu żywości, aby podkreślić promienną, dojrzałą cerę. Zanim pobiegniesz do swojej szafy, aby wyrzucić wszystko, pamiętaj, że każdy z tych kolorów ma kuzyna lub odmianę, która może zdziałać cuda. Lodowa biel zamienia się w kremową biel. Matowa czerń zamienia się w granat lub węgiel. Blady żółty zamienia się w musztardę lub złoto. Wyblakły beż zamienia się w bogaty wielbłąd lub ciepły piasek. A baby pink zamienia się w koral lub różowy róż.
Jeśli z całego tego odliczania pozostanie ci tylko jedno przesłanie, niech będzie ono następujące. Kolor nie ma żadnych zasad ani ograniczeń. Chodzi o odkrycie swojego najlepszego odcienia, tego, który sprawi, że twoja skóra będzie promienna, a twoja pewność siebie wzrośnie. Zapraszam do dzielenia się swoimi chwilami objawienia lub zmaganiami w sekcji komentarzy. Czy któryś z tych kolorów spodobał ci się bardziej niż inne? Czy już myślisz o tym, co mogłabyś zmienić w swojej szafie? Uwielbiam czytać takie historie, a czasami twoje wskazówki mogą zainspirować innego widza, który przechodzi przez ten sam dylemat dotyczący stylu. Jeśli ten film był dla ciebie przydatny, polub go i zasubskrybuj. Aby kontynuować naszą wspólną podróż po stylu, poruszę więcej tematów takich jak wybór odpowiednich akcesoriów, ubieranie się dla różnych kształtów ciała i jak zmieniać swoją garderobę sezon po sezonie bez utraty tego pewnego siebie blasku. Nie będziesz chciał przegapić tego, co będzie dalej.